Jesteśmy nad morzem. Idziemy zobaczyć, co tam ojciec dziła. Żyłka nowa, zobacz. Luło ojciec, co?
Kurwa, tu zakręcaj mnie.
Jest Łukasz, też wszyscy żyłki przewijają. Tam ziomeczek z wykrywaczem lata. Zobaczymy, dzisiaj ogólnie plan jest na rekina. Także tak będziemy łowić. Mam kurczaki, jakieś makrele, squidy. Pokażę. O. Musi trochę porozmrażać. Porozmrażać, nie rozmrażać. Takie mam. A na razie kurczaki rasówki. Kupiłem te czarne robaki, ale z nimi jest problem, bo były tylko mrożone i myślałem, że się uda. No wam pokażę, są te czarne brzydale, ale mrożone się rozpadają, to się nie nadaje do niczego. Także takie buty. Zobaczymy, włączę się, jak coś będzie coś widać. Kołowrotki morskie. Widać, że tu sól się daje im we znaki. To jest dosyć słone te morze. Tutaj. Jeden z pierwszych moich morskich kijów. Szwarba schodzi. O! Przerzucone na kurczaka. Teraz nadwiałam na kurczaka, na pierś, także czekamy na to. Branie rekinów, ojciec, nie? <laughs> A branie, ojciec, jest ryba.
O, coś chyba jest. Jest, jest.
O, zobacz. Chyba ja. Ty, ładny, co?
No.
Zobacz, jaka sztuka. A jak zeżar, nie? I na makrele, ja?
Na makrele, na takie kawałki.
No, trzeba je zacząć się przenosić. Przestawiać się będzie trzeba. Pierwsza ryba. Ojciec wymiata. Może kurczak im nie podchodzi, ale już się powoli rozmrażają tutaj mi. Teraz muszę wędki przestawić, bo woda jest przypływ i mocno woda podchodzi. Teraz jakbym został tam, gdzie byłem, no to już bym był w wodzie. No ładnie, ojciec, ładnie wtedy.
Tego już nie wypuszczę.
No nie, no co ty.
Czy będzie coś napchnęło.
No ja. Wiesz, ile fish and chips byś za taką zapłacił?
No tak.
<laughs> Ojciec, to działa. Jak to dajesz na ten? Ale takie te robisz mini.
No mini.
No nie wierci. Tak, tak. 10 kachów. I takie pyrtki wpadają, zobacz. O, i ty jedziesz. Ja chcę rekina.
Tak siedzą na plecach.
No, gdzie kiełbaska? Gdzie kiełbaskę mają? Dobre, dobre.
Dawaj motorówkę, panie. I ty oszukujesz trochę jakoś. Ja nie wiem jak, ale ty oszukujesz.
Masz widownię, ojciec.
A.
<laughs>
No zobacz na ciebie.
To będzie coś męczące pod słońce, nie?
Nie.
Dawaj. Flondera, ja?
Tych plądrów to jest też kilkanaście tych.
Burgera
Ojej.
<laughs> Do burgera.
Dalej, dalej.
Takie coś łyknęło cen?
No ja, no. Że dobrze się w tego ustawi względem haka, to ten, tam.
No dawaj, chodź. Kurwa, już ma przy dupie.
<laughs> Dawaj!
Ty, to jest dużo bliżej.
No dużo bliżej, dużo.
Ojciec, wypowiedz się na temat jak nam idzie.
Na temat ręka rybo śmierdzi.
Bo przynęta rybna.
<laughs> No niestety.
No tak.
No nie, no ja mam dwa gatunki i trzy ryby.
No tak.
No, to nie jest źle.
Łukasz nic, ja nic. I to tak się obyło z jednym braniem, co u mnie?
No tak, no nie.
Ale jeszcze wędki są w wodzie, to
Tak, to jeszcze teraz nie wiadomo, bo to widzisz, tutaj jedno branie i zawody wygrane.
może być rekin.
Tak.
Te rekiny. No ale zobaczymy, jeszcze wędki w wodzie.
Tak, tam żyje.
Zobacz na jakie cudo. Ty żywa, weź to do wody wrzuć. Zobaczkę to złap i się nie cykaj. Przecież cię nie ugryzie. Ty, ale jak się rusza, zobacz. Ale taka malutka, nie zobacz. Cyknij do wody. Ratuj przyrodę, Łukasz. <laughs> Nie do jedzenia, do wody. <laughs>
Tu zdjęcie zrobię.
Ale jak to się rusza, nie? Zobacz. Czekaj. Zobacz.
Zooma nie masz.
Nie.